Firma Creative podesłała nam do testów swoje kolejne urządzenie, a konkretnie słuchawki Aurvana Ace Mimi. Przygotowując dla Was recenzję, nagraliśmy także unboxing. Jak widać, słuchaweczki docierają do nas w niewielkim opakowaniu. Z przodu znajduje się ich wizerunek. Mamy tutaj do czynienia z konstrukcją True Wireless, czyli słuchawkami prawdziwie bezprzewodowymi. Czyli oznacza to, że earbudsy są bezprzewodowe, etui również jest bezprzewodowe i zarówno w jednym, jak i w drugim, powiedzmy w drugim i w trzecim, znajdują się akumulatory. Pudełeczko, jak wspomniałem, niewielkich rozmiarów, estetycznie wykonane. Z przodu wizerunek słuchawek, z tyłu kilka informacji na ich temat, między innymi o tym, że zastosowano w nich przetworniki XMEMS, obsługują one kodek LDAC, obsługują one technologię SXFI, czyli opracowaną przez firmę Creative technologię pozwalającą nam stosować różne rodzaje efektów specjalnych, rozszerzać scenę dźwiękową itd. Mamy Low Energy Audio, czyli same słuchawki potrzebują mniej energii, aby zapewnić nam wysoką jakość dźwięku oraz odpowiednią głośność. No i do tego dochodzi jeszcze informacja o tym, że dysponują one aktywną redukcją szumów, a akumulator wbudowany w etui, jak i słuchawki pozwala nam, w sumie akumulatory pozwalają nam na 28 godzin bez przerwy, nieprzerwanego słuchania. Słuchawki pozwalają korzystać z aplikacji Creative, także z aplikacji SXFI. Aplikacje są na App Store i na Google Play. Mamy tutaj niewielki korektor, co oznacza, że także jest taka możliwość, żeby sobie zmienić jak gdyby charakterystykę dźwięku. No i w zasadzie tyle. Jeśli chodzi o wnętrze opakowania, mamy tutaj taką, powiedzmy, przyspieszoną instrukcję pobierania aplikacji, instrukcję obsługi, dość sporą. Zakładam, że w niej są między innymi zawarte informacje na temat tego, jakie skróty dotykowe obsługują słuchawki, bo mamy tutaj do czynienia ze sterowaniem dotykowym. Tutaj jakaś dodatkowa instrukcja, jest napisane, aby to przeczytać jako pierwsze, czyli pewnie jakieś takie najważniejsze informacje. No i same słuchawki. O, jednak nie. Etui na słuchawki, jakby zamszowe, estetycznie dość wykonane. Tu mamy naniesione logo Creative, no i w sumie tyle. Same słuchaweczki są zabezpieczone na czas transportu i niełatwo je wyciągnąć. O.
Ale do nich zaraz wrócę, bo jeszcze tutaj mamy coś dodatkowego. W niewielkim opakowaniu znajduje się prawdopodobnie kabel umożliwiający ładowanie słuchawek. Tak jest, USB-A na USB-C, niezbyt długi, ale prawdopodobnie wystarczający. No, tu jest nic ciekawego, po prostu woreczek zbierający wilgoć, a tutaj mamy prawdopodobnie dodatkowe gumki uszczelniające kanały uszne. Dokładnie tak. Gumek jest widać spory zestaw. W sumie jest ich raz, dwa, trzy, cztery różne rodzaje. No i bardzo możliwe, że jeszcze jedne gumki są zamontowane na samych słuchawkach. Od największych do naprawdę niewielkich. No, bardzo fajnie ogólnie. Najczęściej mamy po dwa lub trzy zestawy, tutaj są cztery. Więc jakiś tam rodzaj plusiku dla firmy Creative. Same słuchawki, jak wspomniałem przedtem, fajnie zabezpieczone na czas transportu. Etui bardzo podobne do innych słuchawek Aurvana, które testowaliśmy. Estetyczne, takie dość minimalistyczne. Od spodu mamy przycisk umożliwiający nam parowanie lub resetowanie słuchawek. Tutaj gniazdo USB-C do ładowania. No i niewielka dioda, która informuje nas o tym, ile pojemności akumulatora już zużyliśmy, a ile jeszcze mamy dostępne. Klapeczka się otwiera tak dość przyjemnie, utrzymywana jest na miejscu przez magnes. Tutaj mamy na wysoki połysk pod spodem. Bardzo estetycznie to wygląda. Budsy dodatkowo także zabezpieczone na czas transportu. No, jak widać, bardzo fajnie się prezentują. Tu mamy kolor taki jakby niebieski, ale niebieski metalik, taki dość, dość nietypowy. Budsy są leciutkie.
Tu mamy jakieś zabezpieczenie, prawdopodobnie po jego usunięciu słuchawki zaczną działać. No ale nie będę ich teraz włączał. Jak wspomniałem, gumki tutaj też faktycznie są, czyli miałem rację. No, wygląda to bardzo, bardzo estetycznie. Warto jeszcze wspomnieć tutaj, że najważniejszą, powiedzmy, nowością w stosunku do standardowego zestawu słuchawek Aurvana Ace jest to, że wykorzystują one technologię właśnie firmy Mimi. I chodzi tutaj o to, że odpalając słuchawki przeprowadzamy coś w formie konfiguracji, w trakcie której słuchawki zbierają informację o tym, jak radzą sobie nasze uszy. Czyli jak gdyby prawdopodobnie chodzi o to, że jesteśmy w stanie określić, czy dany dźwięk słyszymy lub nie słyszymy, w jakim zakresie go słyszymy, jaka jest jego intensywność. I potem na podstawie tych informacji jest profilowany dźwięk. No i teoretycznie przynajmniej powinien być dopasowany idealnie do naszych uszu. Żeby skorzystać z tej technologii, trzeba posiadać konto w firmie Creative, no ale myślę, że po zakupie takich słuchawek to raczej nikt nie będzie oponował. Jeśli chodzi o samą jakość dźwięku, koniecznie przeczytajcie test dostępny na łamach portalu miastogier.pl.